Hej, hej, z tej strony ja, Antek, i dzisiaj będziemy grali w polowanie na meduzy, które zostało dodane w nowej aktualizacji SpongeBoba, jak pewnie wiecie. No, nie jest jakimś trybem, które było jakkolwiek kiedyś, które teraz zostało zmienione. Ale w sumie to ze śrubkami było. No, trochę podobne. Ale dobra. Więc w sumie możemy już zaczynać, więc lecimy. Dobra jest.
Max to the max! Need more energy drink.
Dobra. No, wygrana 24 do 1. Jakim cudem oni jeden, jeden tylko zdobyli? No, rzadki, super. Nie da się lepiej, ale trudno. Mogę sobie odbierzemy gemy. Nie to, tylko tu. I pierwszy jestem w klubie. Szybko poszło. W ogóle zaraz będziemy mieli już ten pierwszy i dostaniemy pierwsze 10 gemów, więc jak komuś na przykład brakuje to z 20 gemów, a nie chce się robić zadanek, to w sumie szybko do tego kupienia kasy. Ile tego jest po naszej stronie? O. I 7 od razu będziemy.
Dobra.
Who did that? Energy levels critical. 3, 2, 1, blast off!
W ogóle leczenie to ładuje atak tak samo jak u Berry'ego. Czyli jak rzuci atak pod siebie, będzie miał to na drugim poziomie. To jest, on jest wtedy nie do pokonania chyba.
Energy levels critical.
No. Dobra.
Come on, zip, zip! Turbo time! See ya! See ya! Free energy!
O. Dobra, tutaj tylko dwa potrzebuję. Raz. I dwa.
Need energy drink. Kablam! Pow! Zap! Sizzle!
Yes! Wygraliśmy. O, i przy okazji 18 ranga na Mac klasa się wbiła. Mam tą szpychelkę, mam. Może nim? Dobra, spróbujemy kiełem.
Assault and buttery. Can I kick it?
No! Niech się nauczy grać.
Pop it top. Can I kick it? Enjoy it while you can.
Nie, Maisie. Ona... No jak zginie.
Fear's the
Nie, no mówiłem coś, a ona swoje. Masz szczęście.
That was too close.
Spróbuję. I się udało. Wszystko teraz w moich rękach. Dobra, mamy jeden, więc ja potrzebuję tylko jednego jeszcze zagrać. O! Ale nie, no w sumie ciekawie idzie grać. Ciekawie się w ogóle te... Nie wiem w sumie, jak to się nazywa. Bańki. No to naprawdę... Może jak na przykład na niektórych postaciach jest bardzo słabe, ale na przykład na niektórych postaciach to jest super dobre. Jak na przykład na takim Edgarze to jest słabe, bo zwykle jak na przykład na Broka to te szpachelki są słabe, bo Brock ma mało HP. A jak, tym bardziej jak wszyscy będą mieli. Więc no. O, na przykład 4000 zwykłym butem to jest dobre. To jest dobry wynik. Jak blisko było! Oni mają więcej od nas. Ale my... O! O, i szpachelka. I znowu. Ja sobie tutaj pójdę, ja sobie poczekam, aż to się zbierze i mogę już atakować powoli. O! Samo w ogóle sam but kieła. No w moim przypadku 500 ileś tam, a miał 600, więc mówię, że trzeba chwilami to na niektórych postaciach, w niektórych przypadkach jest to mega słabe, a w niektórych mega dobre. O! I wygraliśmy znowu. Dzięki mnie w sumie, no ale... A wybiorę sobie kogoś na przykład interesujące.
Ja właśnie nie testowałem jeszcze na Stu, jak to idzie, więc... Dobrze. No chodź, no chodź. O, na przykład ta akcja była bardzo dobra. Muszę przyznać. O, mam pomysł na fajną akcję. Nie wyszło, bo nie trafiłem w niego. Ale teraz niech... O, na przykład to było dobre. Strzeliłem, użyłem ulta i jeszcze raz użyłem ulta. Rzadki może być, ale już w sumie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie suba i lajka w górę. Nara.